Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj przyszła pora na podsumowanie wyczekiwane, tak, murowania ścian parteru. Widzimy już z grubsza jest wszystko skończone na filmiku, tak, w rzeczywistości już. Zaraz będę stroplać, ale przejdźmy do najważniejszego, tak, czyli do ilości, jaką zużyłem na te ściany oraz ceny. Czyli najważniejsze pustak N25, czyli szerokość 25, wysokość 22 oraz też długość 25, których zużyłem 43 palety, co dało sumę 3440 sztuk. Następnie N12, taki mniejszy pustaczek, zużyłem 160 sztuk. I tak jeszcze wracając do N25, tak, na które wydałem pustaki około 13 tysięcy złotych. Na N12 420. 345. Jeszcze użyłem pustaki N8, poszło gdzieś półtora palety, na które zużyłem 324 sztuki i zapłaciłem 730 zł. Zużyłem również klej cienkowarstwowy w ilości 32 worki kleju, co nam dało około 420 zł. Podsumowując wszystkie te koszta, wychodzi nam około 14,5 tysiąca złotych. Czyli myślę, że to normalna cena w kraju, tak, nie licząc robocizny, można sobie porównać. Co tu jeszcze jest ważne? Wymurowanie ścian zajęło mi około miesiąca, tak? Codziennie prawie pracowałem po 10 godzin, czasami więcej, czasami lekko mniej. I w miesiąc wymurowałem, tak? Są to silikaty, więc to dwa razy wolniej idzie. Jakby to były jakieś tam bloczki gazobetonu, to by to, myślę, zajęło około 2 tygodni. I tutaj macie właśnie efekty mojej pracy.
Pięknie to się prezentuje. O, i tu na ziemi jeszcze mogę Wam pokazać ślady zwierząt dzikich, które gdzieś tu czasami przemykają. Czy wieczorem, czy z rana. Tak, gdzieś tu lecą. Zaglądają do mnie. Co tu jeszcze mogę Wam powiedzieć? Tak sobie z ciekawości policzyłem, ile ten cały materiał ważył. Tak, czyli ile te wszystkie pustaki, cegły ważą. I wyszło mi około 60, 70 ton. Tak, łącznie z klejem. 70 ton materiału musiałem przerzucić. Czasami podwójnie, bo to jeszcze wyżej, wyżej, ale już tego nie liczę, tak? Czyli cały ten materiał waży 70 ton. Więc trochę to jest, tak? Można sobie uzmysłowić, jaka to jest dobra siłownia. Jeśli filmik Ci się podobał, zostaw łapkę w górę oraz suba, żeby nie przegapić innych moich odcinków. A na razie cześć i do zobaczenia.